Pytanie brzmi: jestem blogerką. Czy macie jakieś formy współpracy? I tych pytań jest sporo. Zazwyczaj odpowiadam, że nie, bo na przychylność klientów zwykłem ciężko pracować, a nie zwykłem za nie płacić. Więc sam deklaruję, że jeśli spotkało mnie z czyjejś strony coś dobrego, to ja o tym powiem z przychylności do tego kogoś, czy do jego zachowania, a nie dlatego, że ktoś coś musiałby mi dać, żebym ja o nim dobrze powiedział. Ale nie wiem, czy to jest dobrze. Może powinienem podejmować współpracę z jakimiś osobami, które mają wpływ. Martwi mnie jedynie zazwyczaj to, że ktoś deklaruje, że może coś dobrego opowiedzieć, a ja później wyślę mu jakieś rzeczy za to. Więc moim zdaniem to jest nie w porządku, niezasadne, czy nawet nieuczciwe, bo powinniśmy w sposób naturalny recenzować to, o czym chcemy powiedzieć, a nie, że ktoś nam za to zapłacił. Ja rozumiem, że takie teraz są trendy i taka moda, ale jestem daleko poza trendami i poza modą, więc jakby nigdy tego nie robiłem. Jeśli ktoś sam zdecydował, że chce coś dobrego powiedzieć, to proszę. Ale jeśli powinienem za to zapłacić, żeby uzyskać jakąś recenzję, to nie myślę, że to jest zasadne, bo jakby dalej chcę wierzyć, że ludzie mogą być przychylni po prostu, a nie z powodu tego, że ktoś jest gotowy coś mi za to dać. Także nie wiem, może to jest jeszcze coś, z czym muszę się zmierzyć, nad czym muszę się zastanowić, czy dopasować do współczesności, ale nie potrafię teraz tego robić, ani odpowiedzieć na to jakoś bardziej sensownie. Zapraszam.